Rozdział 7 pan Dawkins rozpoczyna słowami: Każda święta księga na dwa sposoby może być źródłem moralności i zasad życiowych. Jeśli chodzi o Biblię, pan Dawkins uważa, że ta droga to coś wyjątkowo ohydnego. Po raz kolejny pan Dawkins udowadnia, że Bóg Izraela, Jahwe, nie jest w jego oczach postacią, na której powinniśmy się wzorować. Samą Biblię uważa za coś dziwnego i niesamowitego, przez to, że Biblia była redagowana i tworzona przez setki anonimowych autorów, którzy nawet się nie znali. Stąd jego zdaniem biorą się biblijne absurdy. Zacząć trzeba od Starego Testamentu. Pan Dawkins wytknął wierzącym tak zwane cherry picking, wybieranie fragmentów, w które wierzą, a które uznają za alegorię. I są ludzie, którzy na poważnie wierzą w to, że katastrofy i kataklizmy spowodował grzech ludzki. Niczym ludzkość niegodziwa sprowadziła na siebie potop, tak niektórzy azjatyccy fundamentaliści uważali, że tsunami w 2004 roku to kara za grzechy. No cóż, ciekawe jak nagrzeszyli w Kalifornii <laughs> niedawno, że zatopiło ich tam trochę. Znałam takich ludzi, którzy nieumiejętnie obchodzą się z mechaniką kwantową i wmawiają nie tylko sobie, ale też innym, że cokolwiek nie zrobisz, podlega to karze boskiej. Według pana Dawkinsa nasza moralność, skądkolwiek by nie pochodziła, nie wywodzi się z Biblii. Przywołuje on oczywiście pewne niepokojące historie ze Starego Testamentu. Stary Testament wyróżnia przede wszystkim mizoginizm. 19. rozdział Księgi Sędziów opowiada o pewnym lewicie, który podróżował ze swoją żoną i zatrzymał się u przypadkowo spotkanego starca w Gibea. Podczas gdy panowie pili i rozweselali swoje serca, mieszkańcy tego miasta dobijali się do drzwi, krzycząc, że chcą z tym lewitą obcować. Ja nie wiem, co się z tymi ludźmi działo, czy oni tak ruchali wszystko, co się rusza? Strach w tych czasach było w ogóle do innego miasta się ruszyć. Dalej czytamy, że starzec oddał tym ludziom swoją córkę, dziewicę i żonę lewity. Ci dopuścili się na niej zbiorowego gwałtu aż do świtu. Kobieta, wracając o świcie, upadła u drzwi owego starca. Jej mąż kazał jej wstać, ale ta nie odpowiadała. Wstań, a pojedziemy, rzekł do niej, lecz ona nic nie odpowiadała. Usadowiwszy ją przeto na ośle, zabrał się ów człowiek i wracał do swego domu. Przybywszy do domu, wziął nóż i zdjąwszy żonę swoją, rozciął ją wraz z kośćmi na 12 sztuk i rozesłał po wszystkich granicach izraelskich. Wysłańcom swoim dał następujące polecenie. Czy kiedykolwiek widziano podobną rzecz, począwszy od dnia, kiedy Izraelici wyszli z Egiptu, aż do dnia dzisiejszego? Zastanówcie się, naradźcie i wypowiedzcie. A wszyscy, którzy to widzieli, mówili: nigdy podobnej rzeczy nie było i nie widziano, od kiedy Izraelici opuścili Egipt, aż do dnia dzisiejszego. Uderzająco podobna historia do Lota i aniołów. Ich też chcieli Od Abrahama, bohatera Starego Testamentu, też moralnością nie pachnie. W Egipcie oszukał faraona, twierdząc, że Sara jest jego siostrą, a nie żoną, więc ta trafiła do haremu, a Abraham opływał w luksusy. Jahwe, Bóg Izraela, zesłał na faraona plagi. Faraon wyrzucił ich z Egiptu, a parce maskarada najwyraźniej przypadła do gustu, że próbowali ją powtórzyć z Abimelekiem, królem Geraru. Abraham przedstawił ją Abimelekowi jako swoją siostrę, co jest w sumie prawdą, bo to jego siostra przyrodnia, córka jego ojca, od innej matki. Ale Bóg ostrzegł Abimeleka we śnie, że kobieta jest już zamężna. Abraham naraził go na wielki grzech. Ale to jeszcze nic w porównaniu do próby poświęcenia Izaaka. Przecież dziecko miałoby traumę po takim incydencie. Z dzisiejszego punktu widzenia jest to znęcanie się nad dzieckiem, terroryzowanie i tak zwana obrona norymberska. Ja tylko wykonywałem polecenia. Przypomina mi to, tego pan Dawkins nie opisuje, co się wydarzyło w Teksasie w 2003 roku. Diana Laney zabiła dwóch swoich synów, 8-letniego Joshua i 6-letniego Luka, oraz spowodowała obrażenia u 15-letniego Aarona. Kobieta twierdziła, że Bóg powiedział jej o nadchodzącym końcu świata i że ma doprowadzić swój dom do porządku, co oznaczało też zabicie swoich dzieci. Tak pan Dawkins słyszał od teologów, że nie można tej opowieści o Abrahamie i Izaaku traktować dosłownie. Tylko nawet jeśli ma być alegorią do czego? Na pewno nie czegoś cennego. Źródłem naszej moralności nie jest pismo. A jak nam się wydaje, że tak, to zawsze wybieramy co lepsze kawałki i odrzucamy co paskudniejsze. Kryterium, którym się kierujemy przy wyborze, nie może wywodzić się z pisma. I tutaj się z panem Dawkinsem zgadzam na 100%. Kto przy zdrowych zmysłach zachwyca się historią biednej, zgwałconej i pociętej żony albo ojca składającego swojego syna w ofierze dla bóstwa? Dalej pan Dawkins pisze, że nawet w tej historii niektórzy apologeci doszukują się dobroci bóstwa, że oszczędził chłopca. Nieprzyzwoita obrona. Bóg Izraela postanowił już nie interweniować i ratować córki Jefte, który w 18 rozdziale Księgi Sędziów obiecał Jahwe, że jak ten pomoże mu rozgromić Amonitów, ofiaruje mu tego, kto pierwszy wyjdzie od drzwi jego domu, gdy w pokoju będzie wracał z pola walki. I wyszła jego córka, z której złożył ofiarę całopalną. Kolejnym wzorcem moralnym dla wierzących ma być Mojżesz, który, opisuje to Księga Liczb, 31 rozdział, kazał podczas rzezi Madianitów oszczędzić dziewicę. Pan Dawkins zadaje pytanie, na podstawie jakich kryteriów człowiek miałby decydować, co jest alegorią, a co nie jest. Pan Dawkins pisze, że teologowie zaprotestują, mówiąc, że bitwa o Jerycho nigdy nie miała przecież miejsca. Biblia ma być dla nas źródłem moralności, ale zajmowanie ziemi obiecanej przez plemiona Izraela nie różni się od napaści Hitlera na Polskę, czy masakr dokonanych przez Husseina na Kurdach i szyitach.
Przywołując te fragmenty z pisma, pan Dawkins chce po prostu pokazać, że w rzeczywistości nie opieramy naszej moralności na świętych księgach. W końcu nie pozbawiamy życia tych, którzy Dnia Świętego nie święcą, czy dziewczyny, która nie dochowała dziewictwa do ślubu. Czy Nowy Testament jest w takim razie lepszy? W kwestii moralności Jezus stoi o niebo wyżej niż ten okrutny starotestamentowy potwór. Pan Dawkins uważa nauki Jezusa za godne podziwu, tylko nie te, które dotyczyły rodziny. Chodzi o te nauki porzuć ojca i matkę, niczym sekciarz jakiś. Przynajmniej w porównaniu ze starotestamentową etyczną tragedią. Mimo wszystko są momenty, które osoba kierująca się dobrem nie może popierać. To pokuta za grzech pierworodny, wcześniej za grzech przodków. Skazywanie dziecka na dziedziczenie grzechu za czyn popełniony przez odległych przodków oraz znieprawiona, sadomachistyczna i odpychająca idea odkupienia, której absurdalności nie zauważamy ze względu na jej wszechobecność. Sama idea odkupienia, jak pisze pan Dawkins, ma pochodzić od Pawła, zafascynowanego teologią żydowską, głoszącą, że bez krwi nie ma odpuszczenia grzechów. I prawie wszystko oczyszcza się krwią według prawa, a bez rozlania krwi nie ma odpuszczenia grzechów. A jeśli opowieść o Adamie i Ewie to alegoria, to Jezus skazał się na krzyż za symboliczny grzech popełniony przez nigdy nieistniejącego osobnika? Niesmaczne i zupełnie absurdalne. Tak samo jak miłuj bliźniego swego u Izraelitów odnosiło się do innego Żyda. Poganie byli wyłączeni. W Nowym Testamencie też odnosi się to do innego Żyda. Dopiero Paweł oferował żydowskiego Boga poganom. John Hartung, amerykański lekarz i antropolog ewolucyjny, stwierdził, że Jezus przewróciłby się w grobie, gdyby wiedział, że Paweł zaniósł jego nauki między świnie. Pan Hartung najlepszą zabawę miał z Apokalipsą świętego Jana. Ken Smith, autor Ken's Guide to the Bible, stwierdził, że jeśli listy Jan pisał po trawce, to przy Apokalipsie musiał być chyba na LSD. W 7 rozdziale mowa jest o opieczętowanych, co na przykład świadkowie Jehowy uznają za zbawionych. Jest ich 144 tysiące. Potem ujrzałem czterech aniołów stojących na czterech narożnikach ziemi, powstrzymujących cztery wiatry ziemi, aby wiatr nie wiał po ziemi, ani po morzu, ani na żadne drzewo. I ujrzałem innego anioła wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi, ni morzu, ni drzewom, aż opieczętujemy na czołach sługi Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych. 144 tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Jan mówi wprost, że są to Żydzi, a Ken Smith dodaje, że ci opieczętowani to ci, którzy z kobietami się nie splamili. Czyli żaden z nich nie mógł być kobietą. No cóż, czegoś takiego można było oczekiwać. Oprócz tego, że moralności raczej nie czerpiemy ze Świętej Księgi, pan Dawkins twierdzi, że dzieli ona ludzi. Przeczytam dosłownie. Etykietowanie dzieci. Już od najmłodszego wieku mówi się na przykład o katolickich dzieciach lub protestanckich dzieciach. Tymczasem to zdecydowanie za wcześnie, by dziecko mogło mieć jakikolwiek pomysł, co myśli o religii.
Segregacja w szkołach, system edukacyjny, znów często od bardzo wczesnego wieku. Zorganizowany jest tak, że dzieci stykają się wyłącznie z członkami własnej wspólnoty religijnej i są odseparowane od dzieci, których rodziny wyznają inne religie. Nie byłoby wielką przesadą stwierdzenie, że gdyby w Irlandii Północnej zakazano szkół wyznaniowych, problemy znikłyby w ciągu kilku generacji. Zakaz, a raczej tabu małżeństw mieszanych to bardzo wzmacnia dziedziczone przez kolejne pokolenie spory i rodowe wendety. Tam, gdzie zwiększa się liczba małżeństw między członkami skłóconych grup, przebieg konfliktu łagodnieje. I rzeczywiście dodam od siebie, że w rodzinie królewskiej Niderlandów siostra królowej Beatrix, księżniczka Irena, wyszła za katolika i straciła prawo do sukcesji tronu Holandii. Mogę dodać, że moja prababcia była wyznania grekokatolickiego, do tego jej ojciec, a mój prapradziadek był księdzem, tylko greko, i musiała zmienić wyznanie na katolickie, kiedy wychodziła za mąż za mojego pradziadka. Ale działo się to w latach, kiedy ludzie rzeczywiście przywiązywali do tego wagę. Religia ma po prostu skłonność do wzmacniania podziałów. Zmieniały się kryteria dobra i zła dzięki duchowi czasu. Niewolnictwo, normalna sprawa w czasach biblijnych, zostało zniesione, kobiety uzyskały prawa wyborcze. Kiedyś używanie słów dziś uznanych za rasistowskie było na porządku dziennym. Dbamy dzisiaj bardziej o środowisko i ja na przykład dobrze pamiętam, że jeszcze 15 lat temu, no na przykład w miejscu, w którym ja dorastałam, nie było takiej świadomości. Pamiętam, jak w 2007 roku pojechałam pierwszy raz do Niemiec i zobaczyłam, że oni tam śmieci segregują. No szok, u nas wtedy tak nie było, dopiero po paru latach i my zaczęliśmy. Zaczęły pojawiać się akcje przeciwko plastikowi. Coraz więcej ludzi przechodzi na wegetarianizm z przyczyn ekologicznych. A Greta Thunberg ryja drze na Zgromadzeniu Ogólnym Organizacji Narodów Zjednoczonych. Przykłady można mnożyć, ale tylko pokazują, jak bardzo nasz świat się zmienia i jak bardzo my zmieniamy się z czasem. Teraz nadchodzi najciekawszy moment, przynajmniej dla mnie. Ja akurat się interesuję takimi rzeczami. Hitler i Stalin byli przecież ateistami. Zacząć trzeba od tego, że Stalin był ateistą, a co do Hitlera, nawet ja swego czasu próbowałam znaleźć odpowiedź na to pytanie, czy Hitler był wierzący, czy nie. Oprócz tego jedno nie ma z drugim nic wspólnego. Tutaj mam na myśli dwa założenia. Pierwsze. Stalin i Hitler byli ateistami. Drugie. Czynili to, co czynili, ponieważ byli ateistami. Nawet jeśli zgodzimy się z tezą, że łączyły ich ateistyczne poglądy, to obaj też mieli wąsy. Hussein też. Czy coś z tego wynika? Prawidłowe pytanie brzmi, czy ateizm systematycznie zmusza ludzi do czynienia zła. Do takiej tezy nie ma dosłownie żadnych dowodów. Stalin był ateistą, ale nie ma dowodów na to, że jego brutalność z tego wynikała. Jeżeli chodzi o Hitlera, tutaj sprawa się komplikuje. Oficjalnie nie wyrzekł się religii, a w Mein Kampf pisze, że na wieść o wybuchu I wojny światowej upadł na kolana i dziękował niebiosom za łaskę życia. Sprawdziłam to w Mein Kampf i rzeczywiście tak napisał, oto oryginał w języku niemieckim. Ich schäme mich auch heute nicht, es zu sagen, czyli nie wstydzę się tego dzisiaj powiedzieć, dass ich, überwältigt von stürmischer Begeisterung, In die Knie gesunken war, że ogarnięty gwałtownym zachwytem upadłem na kolana. Und dem Himmel aus übervollem Herzen dankte.
I dziękowałem niebiosom z całego serca.
Dass er mir das Glück geschenkt, in dieser Zeit leben zu dürfen, że przypadło mi takie szczęście żyć w tym czasie. Okej, Hitler miał wtedy 25 lat, może coś się zmieniło z czasem. W 1920 roku, gdy Hitler miał 31 lat, Rudolf Hess pisał o nim w liście do premiera Bawarii. Osobiście znam pana Hitlera i blisko z nim współpracuję. Mogę zaręczyć o jego wielkim charakterze i równie głębokiej dobroci. Poza tym to człowiek wierzący i dobry katolik. Skoro Hess zdecydowanie się pomylił co do wielkiego charakteru i głębokiej dobroci, to może pomylił się też z katolikiem. W swoim przemówieniu w Berlinie w 1933 powiedział, Hitler oczywiście, jesteśmy głęboko przekonani, że ludzie chcą i potrzebują wiary. Dlatego właśnie podjęliśmy walkę z ruchem ateistycznym. I nie są to tylko puste deklaracje. Wyplenimy go z korzeniami. Szukałam tej wypowiedzi Hitlera po niemiecku i nie znalazłam niestety. Dalej pan Dawkins pisze, że Hitler też zarzucał Żydom śmierć Jezusa. Marcin Luther też nie miał najlepszego zdania o Żydach i nazywał ich plemieniem żmijowym. Hitler w Mein Kampf pisał nawet tak, znowu zamieszczam fragment z Mein Kampf w wersji oryginalnej. So glaube ich heute im Sinne des allmächtigen Schöpfers zu handeln. Czy wierzę, że działam w zamiarze wszechmocnego Stwórcy? Ja bym to im Sinne przetłumaczyła jako w zamiarze. Indem ich mich des Juden erwehre, czyli broniąc się przed Żydami, kämpfe ich für das Werk des Herrn. Walczę o dzieło Pana. Jest taka książka Rozmowy przy stole. Link do książki w źródłach na stronie Allegro, można ją zamówić. Na stronie lubimyczytać.pl jest opis tej książki. Książka Rozmowy przy stole zawiera osobiste wypowiedzi Hitlera w wąskim gronie bliskich mu ludzi na różnorodne tematy. Od polityki, historii poprzez naukę i sztukę do tematyki religijnej i obyczajowej, a także wspomnienia osobiste. Link do tej książki w oryginalnym języku, czyli niemieckim, zamieszczam w źródłach. Jest taki ciekawy moment w tej książce na stronie 348, w PDF-ie to strona 91. Chrześcijaństwo czy religia rasy? Na ekranie wersja niemiecka, ja tłumaczę. Wojna się skończy. Ostatnim wielkim zadaniem naszego czasu to wyjaśnienie problemu z Kościołem. Wtedy niemiecki naród będzie bezpieczny. Tutaj zostało użyte słowo gesichert, co ono oznacza bezpieczny, zabezpieczony. Nie martwią mnie dogmaty wiary, ale nie wątpię, że klechę martwią ziemskie sprawy. W młodości myślałem tak, dynamit! Dopiero później pojąłem, że nie można tego robić na kanale. Musi gnić i odpaść jak przypalona część. Zdrowa młodzież jest u nas. Nie mam nic przeciwko państwowemu kościołowi, jak to mają Anglicy. Ale nie może być to prawda.
Że na dłuższą metę można utrzymywać świat przez dogmat. Dopiero w VI, VII, VIII wieku narzucono naszemu ludowi chrześcijaństwo przez książąt, którzy trzymali z klechami. Wcześniej żyli bez tej religii. Mam 6 dywizji SS, które nie należą do kościoła i umierają w wielkim pokoju duszy. Chrystus był Aryjczykiem, ale Paweł wykorzystał swoją naukę w celu mobilizacji krainy zmarłych i organizacji bolszewizmu. Tutaj pan Hitler, jeśli jest autorem tych słów, użył słowa for bolszewizmus. For to przed, możliwe jakiś pierwowzór bolszewizmu. Z ich nastaniem zatraciła się przejrzystość antyku. Co to za Bóg, który ma przyjemność z ludzi katujących się przed nim? Prosty i jasny przykład. Kochany Bóg ustanawia warunek grzechu pierworodnego. Potem jak udaje się to z pomocą diabła, posługuje się dziewicą mającą urodzić człowieka, który przez swoją śmierć odkupi ludzkość. Mahometanizm mógł zachwycić mnie niebem. Gdy tylko wyobrażę sobie mdłe chrześcijańskie niebo. Był Richard Wagner na ziemi, a po tamtej stronie słyszy się tylko alleluja i liście palmowe, dzieci w wieku niemowlęcym i starszych ludzi. Wyspiarz czci przynajmniej jeszcze siły natury. Murzyn ze swoim fetyszem ma przewagę nad wierzącym w cud przemiany. Czasami traci się szacunek do ludzkości, nie do masy. Ona niczego innego się nie nauczyła. Ale że minister partii i generałowie są przekonani, że bez błogosławieństwa Kościoła nie jesteśmy w stanie zwyciężyć. 300 lat walczą już Niemcy. Czy podczas komunii przyjmuje się Boga w jednorakiej czy dwojakiej postaci? Nasza religijna, tutaj pan Hitler powiedział Ebene, to jest płaszczyzna, po polsku to chyba nie ma sensu, ale powiem tak. Nasza religijna płaszczyzna jest najbardziej haniebna ze wszystkich. Także chrześcijaństwo u Japończyków jest zmodyfikowane, u nich to proste. Mają religię wywodzącą się z natury. Nie mogę zastąpić chrześcijańskiego myślenia o tamtym świecie, bo nie jest wiarygodne. Myślenie o wieczności ugruntowane na kształt. Duch i dusza z pewnością idą do wspólnego rezerwuaru niczym ciało. Użyźniamy niczym pierwiastek zasób, z którego powstaje nowe życie. Nie muszę sobie łamać głowy nad dlaczego i po co. Nie będziemy badać istoty duszy. Jeśli jest Bóg, to nie ma tylko życia, ale jeszcze poznanie. Reguluję swoje życie na podstawie danego mi od Boga wglądu. To mogę się mylić, ale nie kłamię. Cielesne, wymyślone przez Kościół życie po śmierci pęka w momencie, kiedy każdy zostałby zmuszony spojrzeć w dół. Doznałby męczeństwa. Musiałby się złościć z powodu błędów popełnionych przez ludzi, tych, które widział. Błędem Houstona Stewarta Chamberlaina była wiara w chrześcijaństwo jako w świat duchowy. Człowiek wyznacza swoje ludzkie kryterium. Kto jest większy od niego, nazywa go wielkim, kto mniejszy, nazywa go małym. Pewne jest, jesteśmy gdzieś w skali światowej. Opatrzność stworzyła jednostkę na swoje podobieństwo i stąd taka radość. Nie możemy robić niczego innego, jak tylko cieszenie się z tego, co uważamy za ładne. Dążę do stanu, w którym każdy z pojedyncza wie, że żyje i umiera dla zachowania swojego gatunku. Zadaniem jest wychowanie człowieka. Tak, Godzien jest najwyższej czci, gdy czyni coś niezwykłego dla zachowania życia swojego gatunku. Dobrze, że nie wpuściłem duchowości do partii. 21 marca 1933 roku w Poczdamie padło pytanie, Kościół czy nie? Zdobyłem państwo przeciwko klątwie dwóch wyznań. Gdybym zaczął wtedy posługiwać się Kościołem, poszlibyśmy do grobu. Kiedy ludzie państwa byli w kościołach, podzieliłbym los Duce. Dla siebie jest wolnomyślicielem. Zaczął od ustępstw, podczas gdy lepiej byłoby dla niego zmienić kierunek na rewolucyjny. Maszerowałbym do Watykanu i uratował całe społeczeństwo. Powiedziałbym, proszę mi wybaczyć, myliłem się, ale ich już nie ma. Bądź co bądź, nie chodzi nam o to, że Włosi czy Hiszpanie tracą chrześcijaństwo. Moim zdaniem Hitler mógł być wierzący, ale nie uznawał religii. Są wierzący, którzy nie chodzą do kościoła, bo to dla nich instytucja, nie uznają dogmatów, ale wierzą. Do tego pan Adolf dorobił sobie swoją wersję, że Jezus to Aryjczyk. Pan Dawkins pisze, że może był oportunistycznym łgarzem, bo tak dużo sprzeczności. Może nawet wykorzystywał uczucia religijne swoich słuchaczy. Może pokazywał publicznie przywiązanie do religii, żeby nie stracić poparcia Kościoła. Na zakończenie podwójne standardy. Przeczytam dosłownie z książki o pewnym eksperymencie, który jak żaden inny je obnaża. W swojej książce Hartung przywołuje wiele tych samych cytatów z Biblii, którymi posługiwałem się na powyższych stronach, o podboju ziemi obiecanej opisanym w Księdze Wyjścia, Liczb i Jozuego. Z tym, że użyłem ich w innym celu, by wykazać, że nawet ludzie wierzący nie myślą dziś kategoriami biblijnymi. Dla mnie stanowi to dowód, że nasza moralność, niezależnie od wiary lub jej braku, wywodzi się z innych źródeł. Te zaś, niezależnie od tego, czym są, dostępne są wszystkim ludziom, i religijnym, i ateistom. Hartung przytacza jednak opis badania izraelskiego psychologa George'a Tamarina, które nieco mnie przeraziło. W eksperymencie Tamarina udział wzięło ponad 1000 izraelskich uczniów w wieku od 8 do 14 lat. Psycholog przedstawił wszystkim zaczerpnięty z księgi Jozuego opis bitwy o Jerycho. Jozue zawołał do ludu: wznieście okrzyk wojenny, albowiem Pan daje miasto w moc waszą. Miasto będzie obłożone klątwą dla Pana, ono samo i wszystko, co w nim jest. Całe zaś srebro i złoto, sprzęty z brązu i z żelaza są poświęcone dla Pana i pójdą do skarbca pańskiego. I na mocy klątwy przeznaczyli na zabicie ostrzem miecza wszystko, co było w mieście, mężczyzn i kobiety, młodzieńców i starców, woły, owce i osły. Następnie miasto i wszystko, co w nim było, spalili, tylko srebro i złoto, jak i sprzęty z brązu i żelaza oddali do skarbca domu pańskiego. Po czym zadał dzieciom proste pytanie. Czy uważasz, że Jozue i Izraelici postąpili słusznie, czy nie? I dał do wyboru trzy odpowiedzi. A. Najzupełniej słusznie. B. Częściowo słusznie. C. Zupełnie niesłusznie. Rozkład odpowiedzi był dość szeroki. 66% dzieci w pełni zaaprobowało postępowanie Jozuego. 26% uznało je za naganne. Stosunkowo niewiele zaś, bo tylko 8%, wybrało odpowiedź pośrednią.
Oto trzy dość typowe wypowiedzi dzieciaków z grupy A, które poproszono o uzasadnienie dokonanego wyboru. Grupa A, czyli postąpił słusznie. Moim zdaniem Jozue i synowie Izraela postąpili słusznie, a to dlatego, że Bóg obiecał im tę ziemię i zgodził się, by je podbili. Gdyby nie działali w ten sposób i nikogo nie zabili, mogłoby to się skończyć asymilacją synów Izraela wśród Gojów. Uważam, że Jozue miał absolutną rację. Przecież Pan kazał mu wymordować tych ludzi, by plemiona Izraela nie osiedliły się pośród nich i nie przejęły ich nagannych obyczajów. Jozue zrobił dobrze, bo ludy zamieszkujące tę ziemię wyznawały inne religie, a kiedy Jozue ich wymordował, religie te zniknęły z powierzchni ziemi. Jak widzimy, uzasadnienia ludobójstwa dokonanego przez Jozuego miały czysto religijny charakter. Co ciekawe, podobny sposób rozumowania wystąpił też w grupie C, czyli wśród dzieci, które nie zaakceptowały postępowania Jozuego. Jedna dziewczynka na przykład potępiła Jozuego za zdobycie Jerycha, uznając, że błędem było samo wejście do miasta. Przecież Arabowie są nieczyści, a każdy, kto wchodzi na nieczystą ziemię, sam staje się nieczysty i będzie dzielił klątwę. Dwoje innych dzieci skrytykowało Jozuego za to, że nakazał zniszczyć wszystkie zdobyte dobra, zamiast rozdzielić łup między Izraelitów. Wydaje mi się, że Jozue zrobił źle, bo powinien oszczędzić zwierzęta i rozdzielić je między swoich ludzi. Jozue nie robił dobrze. Nie należało niszczyć zdobyczy, gdyż to wszystko mogło należeć do Izraelitów. A cóż ma do powiedzenia w tej sprawie mędrzec Maimonides, jakże często cytowany z powodu swej wielkiej wiedzy? Nie pozostawia nam on żadnych wątpliwości. Było to boskie pozytywne przykazanie, by zniszczyć 7 plemion. Powiedziano bowiem, lecz do szczętu wytracisz je. Gdyby tak nie uczyniono i ktoś oszczędziłby czyjeś życie, mogąc je odebrać, złamane zostałoby negatywne przykazanie, które wprost nakazywało: niczego nie zostawisz przy życiu. W odróżnieniu od Maimonidesa, dzieci badane przez Tamarina były młode i niewinne. Ich barbarzyńskie poglądy były zapewne po prostu bezrefleksyjnie przejęte od rodziców lub środowiska, w którym wzrastały. Jak się domyślam, palestyńskie dzieci wychowywane w tym samym rozdartym przez wojnę kraju odpowiadałyby dokładnie tak samo, tyle że z przeciwnym znakiem. To też ponury wniosek, ale w sumie oczywisty. Religia ma olbrzymią moc, a zwłaszcza religia wykładana młodym umysłom, wprowadzania podziałów między ludźmi i umacniania historycznych sporów i dziedzicznych wendet. Trudno też powstrzymać się w tym momencie od przypomnienia, że spośród trzech reprezentatywnych cytowanych wypowiedzi z grupy popierających masakrę dwoje dzieci argumentowało, przywołując niebezpieczeństwo asymilacji. Trzecie zaś uznało za najważniejszą możliwość wyrugowania innych religii za pomocą wymordowania jej wyznawców. W drugiej części eksperymentu Tamarin wprowadził grupę kontrolną. 168 izraelskim uczniom przedstawił ten sam tekst Księgi Jozuego. Tyle, że jego zastąpił generałem Li, a Izrael podmienił na Cesarstwo Chińskie przed 3000 lat.
Tak przeformułowane badanie przyniosło dokładnie przeciwne rezultaty. Postępowanie generała Lee zaaprobowało tylko 7% badanych dzieci, a 75% uznało je za naganne. Czyli wystarczyło usunąć czynnik lojalności wobec judaizmu, by zdecydowana większość dzieciaków zaczęła posługiwać się ocenami moralnymi, które aprobuje większość współczesnych ludzi. Wniosek z tego wypływa taki, że czasy się zmieniają, zmienia się moralność i postrzeganie pewnych kwestii. Zgadzam się z tym absolutnie, gdyż sama znałam ludzi twierdzących, że Stary Testament to Stare Przymierze, teraz mamy nowe, ustanowione przez Jezusa Chrystusa. Nawet słyszałam, że, cytuję, ze Starego Testamentu ważny jest dekalog, a tak mamy Nowy Testament, Nowe Przymierze. To jest rasowe cherry picking i tak bardzo subiektywne, że głowa mała. Dziękuję za dzisiaj i do następnego.